Hej, witajcie, z tej strony Dominik, a w dzisiejszym odcinku nagrywamy znów z kim?
Czekaj, to już miałem się przedstawić? A, Maciej!
Tak!
Czekaj, jakie on? Ej, co trzeba było teraz zrobić?
No powiedz się, jak się nazywasz?
A jak się nazywam? Bo zapomniałem.
Maciek!
A, no to z Maciejem!
<laughs> No. <laughs> Ała. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, łapkę w górę, nie w dół, w górę.
Ty kuźdy, kuźdy.
No i oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A coś jeszcze miałem powiedzieć? A, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No dobra. To w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Minecrafta. Niemożliwe, wiem.
Wow, kto by się spodziewał?
<laughs>
Pa.
No i ja będę te spał.
Nie! Nie!
Ja pierdzielę. Nie no, Maciek. Maciek.
Zaraz będę, zaraz będę, spokojnie, spokojnie, potrzebuję wiadra, masz jakieś wiadro?
Chyba tak. Ale będę respił 18 Witherów naraz i spróbuję je pokonać.
Co, kuźnie? Czekaj, co?
No tak.
Nie zwariowałeś przypadkiem? Czekaj, czekaj, czy tobie tam w główce coś tam nie ding, ding, ding?
Nie. <laughs> Nie, nie, ding, ding, ding.
Bo trochę... Stary, ty się lecz.
<laughs> Ty się le.
Jak 18 witherów?
No normalnie.
Wiesz co, ja chyba nie chcę być na tym...
Postaram się.
Ja naprawdę się boję.
Pow mój rage. <laughs>
Mój rage, kiedy przegram.
Ja pierdzielę!
Znowu przegram.
Maciek!
Myślałem, że zrobię water skilla.
Maciek! Maciek, ja nie zbieram twoich itemów, ja czekam.
Spoko, mam nadzieję, że ich nie zebrałeś.
Nie. Jest.
No to naprawdę trudne.
A może bym wziął?
Nawet się nie waż. Bo już drugi raz zleciałem.
Tylko expa.
Dobra, żyję! Czekaj, to co najważniejsze. To. Gdzie mój kilof? Ty chamie, zabrałeś mi.
Ej, słownictwo!
Dobra, wszystko mam.
Tak, wiesz co?
Dzięki.
Nie masz.
Jak się mówi? Moje żarcie.
A wylejesz tu wodę? Wylejesz tu wodę? Wylejesz tu wodę? Tu, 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 tu.
No nie, bo potrzebuję... Bo w sumie dziś w jaskini widziałem.
Tu jest.
Tu jest.
Tu jest.
Dobra.
Dobra.
I wyruszam w dal. Wyruszam w dal.
Gdzie to było?
Dobra, nie widzisz mnie, gnoju. Haha, zasadzka! Od tyłu. Co, nie spodziewałeś się tego, chamie? No dawaj. Nie, nie, nie!
Creeper!
O, prawie zdechłem.
Aż zrobiłem screena. A co to?
Nie mów, że widziałeś mnie, jak walczyłem z creeperem i przegrywałem.
Nie, sam.
Nie rób ze mnie aż tak żałosnego, bo aż tak żałosny nie jestem. Po prostu dawno nie grałem w Minecraft.
No wiem. Ile? Pochwal się, pochwal się!
No jakieś tak... No tak może z parę miesięcy. No dobra, rok!
No chyba odkąd nie nagrywałem. <laughs> Tak w ogóle.
A nie nagrywałeś od?
11 miesięcy.
O, no to trochę dużo. Ja potrzebuję żelaza.
Dobra, tutaj już zrespię Withery. Withery.
Chyba sobie żartujesz, że w kopalni zrespisz withery.
No, wkopałem się, chłopie, ludzie tak... Nie no, sorry za niego.
Idź sobie do Netheru albo do Endu, bo jak ja zginę, to stracę moje przedmioty, a jak ja stracę swoje przedmioty, to będzie po mnie.
On będzie miał rage'a.
No będę miał. Jak na mnie zleciał! Jaki jumpscare! Czekaj. Oj, oj, oj.
Jumpscare. Numero cinco.
Scary.
Numero cinco.
No i ich się nie pozbędę w lawie.
Nie, ja mówiłem 18 witherów, 6 witherów.
Jak to?
Nie mam tyle główek.
Nie masz tyle. A łump, łump, powiedziałeś 18, to miało być 18.
Nie. Nie mam tyle główek! Nie będę iść do netheru farmił. Zapomnij.
Nigdy. Nie! Mam pół serca! Ty, bo ja serio zaraz zdechnę.
Łompix, łompix.
Dobra, mam marchewkę.
Marchewka to rzecz święta. <laughs>
To ja serio potrzebuję tarczy.
Ej, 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 ej!
A ja mam
ASMR. Poczekaj.
Muszę się gdzieś schować. Wygu, wygu, wy.
Nie wiem, czy to w ogóle było słychać na mikrofonie. ASMR. Moje telefonem. Zrobiłem ASMR telefonem, wiem. Nie musicie dziękować. Nikt o to nie prosił.
<laughs> Nikt o to nie prosił, nikt nie potrzebował, ale dostaliście. Za darmo!
Właśnie, właśnie! Ale zostawcie subska. Zostawcie subka.
Ale zostawcie słupka.
I stawiajcie łapki w górę, żeby algorytm mnie wybił. Mnie wybił.
Algorytm mnie wybił.
No tak!
Jak nie zostawicie...
Dobrze, zobaczmy, czy mogę zrobić... Mogę zrobić piec. Czy mam czym przypalić?
Nie.
Owszem, nie mam czym przypalić.
Ha, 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 ha!
Chociaż nie, mam deski, ale wolę przypalić patykami. Albo jedną deską.
Łe.
Zobaczmy, czy to w ogóle się przypali, bo jedno żelazo potrzebuję.
O Jezu.
No jeszcze nie znalazłem więcej żelaza, no. Dobra, idealnie starczy, żelazo jest. Ty, bo moja siekiera prawie wyszła, nie? Z wydajnością. Moja siekierka z wydajnością.
Posłuchajcie mnie, robię przerwę, bo ja ten...
Bo tak. Bo ja uwielbiam ją.
Idę się napić.
Nie pamiętam co dalej, więc będę śpiewał z nią.
A nie, dobra, pomyliłem przyciski.
Ze mną!
Dobra! Już po przerwie. Wróciłem. Piękny śpiew.
Aha!
Piękny śpiew.
Jak to się stało? Przecież ja byłem od...
Piękny śpiew. Ja pierdzie.
Aha!
Aha, aha.
Jakiś bóg gry, bo Creeper był... Bo ja byłem nad Creeperem, nie? Ale Creeper mnie nie widział, a jakoś wybuchł. Teraz będę musiał tego szukać. Wezmę sobie żelazny kilof, jakbym nie znalazł, i kamienny mieczyk. Do tego jeszcze tarczę by się przydało zrobić. Ale oczywiście nie mam żelaza. Pożyczę jedno żelazo. Masz trochę drewna? Tyle wystarczy.
Bierz sobie, ja respię Withery! 6 Witherów!
Nie! Nie zrobiłeś tego.
Zrobiłem. Cholera.
Nienawidzę cię.
Cholera, cholera, cholera.
Nie mam wody, nie mam jak to zrobić.
Cholera, cholera, cholera. Nie no, one kampią na samej górze! Co za świnki morskie.
Świnki. Ty, tam jest tam jest ta.
Uaaaa! Sorry za ryk mój.
No i nie wiem, nie pamiętam, gdzie zginąłem. To jest największy problem.
No nie.
Nie pamiętam, gdzie zginąłem. Nie!
Dobra.
Dostałem 3, 4.
Pokonujemy ich! Robimy ich.
Gdzie ty jesteś?
O kurde, o kurde, o kurde. Nie, dobra, jest luzik, jest luzik, jest luzik. Już jeden ma mało HP.
Dobra.
Już jeden ma mało HP. O nie, na dół mnie zrzuciły, więc jest źle. Na górę, na górę.
Ty wiesz, ja też jestem na dole.
Na górę, na górę. O, o, o. Łompix, łompix, Witherze. Giniesz. Nie no, ale on ma loa, ale on ma loa. Jeszcze ci go popychają do ten.
Który to? A to ten śmieć.
No nie no, z tym netherite setem jest łatwo. Z żelaznym jakby było ciężko.
Dobra, ale teraz tak naprawdę, gdzie ja to pamiętałem? Bo pamiętam, że coś tutaj było. Znaczy taka ruda żelaza chyba. Nie? Taka nieduża ruda żelaza. Idzie. Spadłem. I gdzie ona jest?
Nie ma. Wyparowała.
No taka ruda żelaza tutaj była i oczywiście teraz nie mogę jej znaleźć. Tak, kiedy mam taki fajny kilof żelazny, żeby szybciej wykopać to żelazo, to teraz nigdzie tego nie znajdę.
Oho! No zapewne tak.
Życie! Nie no, może znajdę, jak dobrze poszukam i może sobie przypomnę. Dobra, mam.
Dobra, drugi Wither Star mam, tak? Nether Star. Wither Star.
Uuuu.
Jezu. O, mała!
Dobra, szkielet, bardzo mnie wystraszyłeś, wiesz, takim jestem.
Low! Mam loła, mam loła, mam loła, dobra. Jest good, jest good. Gdybym się wywalił, to by był taki obciach.
Oż kurde, kolejny się do mnie przyczepił. Ja rozumiem, że jestem taki hot, ale nie bez przesady. Dobra. Teraz trzeba poszukać trochę.
Dobra. Kolejny pokonany.
Nie no. Wiesz co, ja chyba ci oddam ten diamentowy set, bo ja sobie wszystko zrobię samemu. Znalazłem trochę diaksów.
No o.
Tak troszeczkę. Są moje rzeczy! Tutaj zdechłem. Teraz mam tarczę. Niech se wybuchają. Dobra, teraz tylko trzeba wziąć wszystkie... Gdzie to jest? Gdzie to jest? A, tam są moje... Dobra, jest piecyk. Mam wszystko chyba, tak?
Zabiłem 6. Zabiłem. Dałem radę. To nie było ciężkie.
Teraz trzeba tylko wlecieć, bo niektóre rzeczy pewnie są na górze. Jedno hop.
I...
Nie, dlaczego? To jest tak niesprawiedliwe. Dlaczego ja? Dobra, dosyć mam. Dość. Biorę swoje rzeczy.
Nie! Nie! Pomyliłem przyciski! Nie! Z jedną tą... Spaliłem w...
Jestem głupi.
Wiem.
No, Maciek, Maciek, no.
Ja teraz szukam mojej rzeczy. No co mnie bijesz?
Mama cię woła.
Po co?
Nie wiem, ale patrz, jakie mam fajne.
Pa, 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 pa. O, siostra Maćka chyba przyszła, tak?
Ty dziadzie.
No idź stąd!
LOL. Ale tam u ciebie ścina na tym.
Wiem. Jak to zwykle skarży pyta, żre z kopyta. Nie, nie z koryta, z kopyta. I zapamiętajcie to, drogie dzieci. Każdy, kto skarży, jest śmieciem.
Czyli jesteś śmieciem? Nie wiedziałem.
Ty chomie. Zaraz to do ciebie przyjdę.
No nie no, żartuję. Nie no, żartuję. Ty akurat nie skarżysz. Nie jak wiesz kto dzisiaj.
Nie, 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 nie. Wiem, kto dzisiaj. Nie, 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 moje diaksy.
No.
Moje diaksy. Nie. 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 <laughs> Moje diaksy. Czy ja słyszałem Endermana?
Dobra. Idziemy szukać bastionu.
Nie. A żarcie? Nawet nie mam żarcia. Nawet nie mam jak wrócić. Muszę jeść zgniłe mięso.
Okej.
Dobra, pamiętam, że tutaj dziś byłem. Hej na. Dobra, potrzebuję jakoś wyjść. Nie wiem jak. Jak zdechnę, to nie będę pamiętał, jak tutaj wrócić.
Nie! Nie! Ja tu kiedyś byłem i te endermany są na mnie dalej sfokusowane. Co to? A, forteca. W fortecy nie będzie chyba złota.
Słyszałem Endermana.
Ale są szkieletory. Wungiel. Nie wiem, nie chce mi się.
Żeby mi teraz tak nie spadł na twarz.
Jezu, render distance na Aternosie to jest jakiś
Skam.
dramat. Kurde, wideo set.
Dobra, musimy szybko sobie coś posegregować.
Nie!
Dobra.
Tak!
Mhm.
A.
Czekaj, przecież ja mam tą siekierę, nie? Zamiast... No, dobra, w takim razie... O! Się nie ocknąłem. To jest Enderman. No weźcie, chwilę poczekajcie, idę zabić mojego pierwszego Endermana.
Nie patrz mu, nie patrz mu.
Okej, tu jest to.
Czy on się do mnie tepnie?
Ej, ja chyba będę budować później po filmie automatyczną farmę złota.
No chodź. No i gdzie on jest?
Bo na filmie mi się nie chce, a poza tym ten. Mogę nagrać, może wrzucę, może nie wrzucę.
No gdzie ten Enderman?
Nie wiem, zależy, czy będzie mi się chciało.
No i gdzie on jest?
Chociaż w sumie nagram i będę miał już na ten, na zapas.
Ja go nie widzę. Poszlak. Uuu.
Nie wiem. Znaczy nie. A może. Kto wie? Tam do portalu.
Jest słabo. Czemu nagle wszystkie potwory? Ja nie chcę znowu umrzeć. Enderman gdzie?
Jezu, nie! Jak się ja się tak wywalę? Nie, no nie wywalę się, no.
Nie mam żarcia. Zginę tutaj.
Ok. No ty, no.
Jest tyle, co masz do powiedzenia? Nie! Nie! Błagam cię, błagam cię. Puść. Mam enderperłę? Ale jakim to kosztem? Dobra, czas coś zjeść, bo no, jedyne co mogę zjeść to zgniłe mięso.
A ja idę poszukać psa.
Bo trzy pszczele w tej rodzinie, każdy ma po dwa, to we trzy. Zobacz, tutaj to ci włości są. To jest trzeci pokoik.
Dobra. To mu się tu przytopi. Emeraldów mam dużo. Ej, a zrobię ten.
Macia, mogę zrobić ci zdjęcie? Siadaj tam.
Tak. Czekaj, Dominik, zaraz ten, przyjdę.
Ok. XD. <laughs> Co tam się dzieje u Maćka? Dobra. Poszukamy tego biomu. Tego, gdzie są te białe psy. Te śnieżne. Oczywiście miałem na myśli. Nie, nie jestem rasistą, jak coś. Nie. Nie. Nie, nie jestem. Nie. Chodzi mi po prostu... Nie, dobra, wiadomo o co chodzi, no ten śnieżny biom są psy podobne do mojego psa.
Chociaż czy mi się chce szukać ten biom? Poczekajcie. Co ten bym musiał zrobić? To mi się na pewno przyda. Dobra. Do książki. Kura. Kura to na pewno. Ty coś tu? A to. Dobra. Teraz chyba jeszcze, nie wiem, zobaczę. Co bym jeszcze musiał zrobić? To będzie tu? Książki? Ojej, oj, nie widzę książki. Problemito. Problem się robiło. Ten. Książkę. Książkę się robiło. O! Robię ten.
Jestem.